Cześć, tu Frendsi, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Bed Warsy? A nie tym razem, dzisiaj są Skywarsy, sezon drugi na Kokscrafcie. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostawcie suba z dzwonkiem, tak jak pojawia wam się to właśnie nad moją głową w tym momencie. No i co? Zostawcie też dzwonka, tak więc muzyczka. No i zaczynamy. Dobra, jesteśmy już i doszedł nowy tryb Skywars czwórki. Dzisiaj go nie przetestujemy, ale coś czuję, że następny odcinek może to też czwórek. Ale dzisiaj idziemy z solówę. Może nie następny, następny odcinek, tylko któryś z następnych odcinków. Jak wrażenia po piosence? Mam nadzieję, że wam się spodobała, bo trochę nad nią siedziałem. Mimo iż nagrywam film dziesięć dni przed tym, jak um, ta piosenka wyszła, to się was pytam, mimo iż sam jeszcze jej nie skończyłem. Ale dobra, Sharpness jeden, knockback jeden. Dobra, wezmę knockbacka. I tak, mam nadzieję, że się nie wywalę. O, widzicie jaki bridgersem. A, dobra, to nie, ja się nie wywaliłem. To on mnie wywalił, jakby co. Widzicie? Zostałem zabity. Dobra. Zagrałem ponownie. Bardzo nie wiem, czemu polubiłem tą mapę. Jakby, jakbyście się pytali, to gram na Lunar, na Lunarze. Nie gram na żadnym Badlionie. Ale ogólnie to <laughs> taka mi się sytuacja zdarzyła. Możecie napisać w ogóle, ile osób z was grało na arenie z Szymeku Minecraft. Ja grałem i szczerze wygrałem z nim. Mm. Aż takim pro... nie... Trochę słabszy ode mnie był, bo zresztą... Aha, ale że serio? Nie masz bloków? Ojejku, jak mi przykro. Och, haha, wiedziałem, haha. Ha, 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 ha. Nawet nie zdążyłem tego napisać. Ale dobra, nie przejmujmy się. Wesołą muzyczkę. No i gramy dalej.
Tańczymy do wesołej muzyczki. Jakby mogliście mi, jeżeli graliście w pewnym momencie z osobą o takim samym niku, tylko w skinie na przykład innym dosyć, to ja gram też czasami innymi skinami. Na odcinki zamieniam na pewno na ten. I czasami poza odcinkami też na nim gram, a czasami sobie zmieniam na jakiegoś skinka, bo wiecie. Czasami się znudzi granie, chce się popróbować innych. A za jakiś czas z innymi skinami będziemy coś robili. No dobra. Yy, tak, ten miecz. To. Dobra. I wiadro S. Budujemy. Budujemy. I wiadro dun. I co on robi? O nie, on ma łuk. Najgorzej. Ale sobie tutaj rozwalimy wodę. I sobie budujemy się pięknie. Ja nie zdążyłem water skilla zrobić. Widzę go. Nawet dwóch widzę. Gdzie dwóch się bije? Tam ja korzystam. Tu, tu. O nie, zjadł jabłko. O, wygrałem! Ile dostałem? dwieście siedemnaście expa. Uuu. Zbieram expa, bo zdobędę trzydzieści sześć tysięcy expa kolejne. Tak naprawdę już dwadzieścia około tysięcy. I będę miał sto coxcoinów dodatkowych. Bo mam na razie pięćdziesiąt, czyli będę miał sto pięćdziesiąt coxcoinów. Nie no, kozacko. Okej. Hmm. Jakbyście się zastanawiali, czemu nagrywam to teraz, a nie na przykład po piosence tro-, jakiś czas. Aha, on się nawet nie spodziewał tego, że ja tu będę. Tu, tu. O. Udało się. Nie no, jednak chyba jestem dobrym graczem.
Chyba się się teraz wywalę. Może tak nie będę szarżował. Hop. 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 Ej. Sp- Będę się uczył Speedbridge'a na ukos. Myślę, że wyjdzie mi w końcu. Po miesiącu. Mm. Jakbyście słyszeli takie szumy czy coś w tym stylu, no to dlatego, że wiatrak mi chodzi w pokoju. Bo mój komputer, jak to nawinąłem w piosence, się na mnie zemścił. Ha. O kurde, to jest ten y, lunar. Lunarowcy są napakowani. O, jednak nie. Tu, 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 tu. O, bloki. Tu, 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 tu. Hops, muszę coś sobie przestawić. O. Dobra, jest już normalnie. Mm. Where are you, my brother? Oh yeah. Nie wiem, nie wiem, czy to daje coś. Ale gdzie jesteś, ziomeczku mój? I tak wiem, że będziesz mi musiał się pokazać tu. No nie, nikt nie ma żelaznego kilofa. O, tam jest mój ziomeczek. Niepotrzebnie to w ogóle robię. No nie, zaś ten łucznik. Jak ja nie cierpię łuczników. <laughs> Czemu mistrz... Aha, bo... Dobra, przepraszam was, że tak napisałem. Przez przypadek. I ile dostałem? dwieście trzydzieści dwa expa. Ta mapa Nether. Mapa netherowa. Mhm. I piszcie, czy chcecie więcej piosenek. No, bo jestem w stanie robić te piosenki. O ile wam się podobało. Bo znając życie się nie podobało, bo jestem najgorszy, ale dobra. No, śnieżkę tam wyrzucił. Mm. Tak naprawdę w sumie to przez przypadek w tej piosence wyjaśniłem, dlaczego mnie nie było przez miesiąc ponad.
Ale mimo iż w piosence możecie usłyszeć parę nieprawdziwych trochę informacji, typu, że zniknąłem na kilka miesięcy, po prostu to się rymowało. O to mi chodziło głównie. Na pewno ma śnieżki. Patrzcie. Będę udawał, że awczę. Będę udawał tak, że awczę. Co jest? Co? No okej, spoko. <laughs> Jednak ten... Jednak ten plan nie wyszedł tak, jak chciałem. Yy, dobra. Slime bloki do klaczy. Yy, za niedługo też wleci na kanał challenge ze Sky, na Skywarsach. Ha! I co, koleżko? Tu. O nie! Nie tak to miało wyglądać, widzowie. Już dziesięć minut nagrania. Jak to szybko minęło. To ostatnia runda już. Tu, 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 tu. Naprawdę mega szybko to minęło. I trzy, cztery, go! Dun, dun, dun. Okej, let's go. Mamy to, spodnie mamy lepsze. Aha, tu jest przejście. Mam nadzieję, że... Dobra. Hop. Okej. I tak zniknę podczas nagrywania daily. I mam ogólnie w zamiarze robić więcej piosenek. Mam nawet kanał, na którym będą piosenki. Ale tą piosenkę dawa, musiałem dać na nasz gaming. Okej, mamy tę budówkę. Wiedziałem, że takie coś będzie. On tam jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Ła! Kurde, nie, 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 nie! <laughs> Jestem najgorszy, prawda, widzowie? Napiszcie, czy jestem najgorszy. A ja się z wami będę już żegnał. Tak więc, co tam piszę? Jabłko kokscraft z tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego. O, zjadłem sobie. Czy to C O? Nie, łowca głów. Nie ma, jest tylko Cox. Ale dobra, tak więc siemanko, na razie, no i pa!